Hejka wszystkim, dzień dobry, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na projekt denko. Jest to trzeci projekt denko w tym roku, więc tutaj widać ewidentnie zmianę częstotliwości, jeżeli chodzi o te filmy, ponieważ kiedyś w poprzednich latach one pojawiały się u mnie co miesiąc i były, powiedzmy, że całkiem spore. Teraz używam mniej, wolniej, mam chyba trochę inne podejście do pielęgnacji i tego nie gromadzi mi się aż tak dużo, więc odcinki będą rzadziej, a będą trochę dłuższe. Zatem jeżeli macie ochotę ze mną zostać, to zapraszam. Jeżeli lubicie denko, to piszcie komentarze, polajkujcie film, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to też do tego zapraszam. Zaczniemy sobie dosyć standardowo na mój kanał, czyli od kąpieli. Nie mam żadnego żelu pod prysznic, więc tutaj nawet po tym widać, że zużywam zapasy. Może tego, wy, wy tego nie widzicie po denku, ale ja zużywam zapasy, staram się wykańczać żele, które są napoczęte. Często używam po prostu kilku różnych jednocześnie, więc na razie tego nie ma, ale pewnie będzie czas, że pojawi się pięć. A do kąpieli mam ten żel z Isany, płyn do kąpieli lawendowy. Jest całkiem przyjemny, całkiem nieźle się pieni, chociaż zapach mnie jakoś nie powalił. Spodziewałam się trochę bardziej eterycznej lawendy i czegoś takiego trochę mimo wszystko bardziej kojącego i usypiającego. Nie zaznałam tego <laughs> w tym produkcie, ale jest tani, jest dosyć duży, dosyć wydajny, więc można sobie kupić, jak ktoś lubi kąpiele. Do mycia mam też taki produkt z L A Q, jest to peeling, naturalny peeling myjący, wersja perfumowana Kocica i jest to zapach bodajże piwoni. Jeśli chodzi o te produkty, bardzo je lubię, to już jest któryś z kolei mój peeling tej marki. Jeszcze chyba nie widzieliście ich u mnie w zużyciach, ponieważ mam w użyciu jeszcze dwa pozostałe, więc wolno zużywam, ale sukcesywnie. Ten zapach powinien się spodobać przede wszystkim osobom, które lubią takie perfumowe zapachy, kwiatowe, dosyć intensywne. Według mnie to są dosyć eleganckie i wręcz poważne perfumy. Zatem jeżeli lubicie takie lekkie, cytrusowe nuty, to niekoniecznie jest coś dla Was. Bardzo lubię formułę tych peelingów, ponieważ jest to, no akurat już wygrzebany, jest to taka pianka, w której zatopione są drobinki cukru. Nie ma ich super dużo, więc nie jest to taki typowy peeling zdzierający, że bierzemy niewielką ilość i rozsmarowujemy po skórze i mamy super peeling. Tutaj raczej powiedziałabym, że jest to produkt myjący, czyli takie dwa w jednym. Bardziej się tym umyjemy, a dodatkowo gdzieś tam delikatnie wygładzimy niż na odwrót, ale ja bardzo lubię takie rozwiązania, szczególnie na szybko, kiedy mam ochotę na taki jakiś delikatny peeling, dodatkową właściwość drapania, a przede wszystkim chcę się umyć, więc bardzo go lubię i tak jak mówię, lubię te produkty, więc mam jeszcze dwa inne zapachy. Kolejny peeling to jest Equilibra i to jest peeling z węglem. Jestem ciekawa, czy ta seria jest jeszcze cały czas dostępna, bo ja już ją otrzymałam dosyć dawno temu. Też dosyć długo zużywam produkty marki Equilibra. I tutaj chyba jeszcze mam tak, jeszcze będzie żel do mycia twarzy z tej samej serii. Jeśli chodzi o ten peeling, on był taki maziasty. Miał konsystencję żelową, która Nie do końca chce się czepiać ciała i trochę jednak spada z niego. Drobinki natomiast były takim drobniutkim piaseczkiem i wbrew pozorom można było się tym całkiem nieźle wypeelingować, ale w takim, powiedzmy, że dosyć delikatnym stopniu. Bardziej powiedziałabym, że jest to peeling do skór, powiedzmy, że bardziej wrażliwych, które nie lubią mocnego zdzierania, które nie lubią mocnego efektu. Jego moc oceniłabym jako taką lekką w kierunku średniego i za bardzo go nie lubiłam. Też zapach miał dosyć dziwny, bo nie przypominał mi nic przyjemnego, tylko po prostu taką mieszaninę składników. Może teraz powącham? Tak, zdecydowanie jest to, już nawet nie wiem, czy on tutaj nie jest trochę starawy, ale mimo wszystko nie był taki super zapach, więc akurat ten peeling nie podbił mojego serca. I kolejny peeling, w ogóle ja się tak zdziwiłam, że mam tak mało peelingów w zapasach. Może dlatego, że po prostu zaczęłam je zużywać. To jest coś, co bardzo lubię, czyli ECO Lab i jest to peeling, czy to jest jakaś polska wersja, chyba regenerujący, tak mi się wydaje. Mm, ogólnie kawowy, bardzo też go lubię. To jest konsystencja między olejkiem a żelem, coś w tym gatunku, bardzo bogata w drobinki, oczywiście są to drobinki kawy, więc są ostre. Tutaj właśnie jest trochę takiej olejowości, fajnie to sunie, dobrze złuszcza, natomiast nie zostawia skóry jakoś super tłustej, więc ja to akurat lubię. Powiedziałabym, że to jest porządny zdzierak, który przy okazji nie zostawia tłustej, lepkiej warstwy na skórze, a jednak bardzo dobrze sobie radzi ze złuszczeniem naskórka i takim konkretnym drapankiem. Bardzo go lubię, już tak powiedziałam to trzy razy. Raczej do niego nie wrócę, bo dawno nie robiłam zakupów w sklepach internetowych, a głównie w nich on występuje. Natomiast jeżeli gdzieś tam robicie zakupy i nie wiecie, czy sobie dorzucić, to ja polecam. Oczywiście można sobie taki peeling zrobić w domu, ale tutaj mamy takiego gotowca naładowanego różnymi składnikami i o bardzo przyjemnej formule. Teraz z oczyszczania ciała przejdziemy do oczyszczania twarzy. Najpierw może olejki. Jeden z olejków, a właściwie tak naprawdę jedyny taki typowy olejek do demakijażu to jest Go Cranberry, odżywcze oczyszczenie, olejek do demakijażu twarzy i oczu. To było moje drugie opakowanie, chyba gdzieś tam do mnie w jakiś sposób trafił, wydaje mi się, że przez jakiegoś boksa, bo raczej drugiego opakowania nie kupiłam. Jest to olejek z gatunku, powiedzmy, że takich bardziej gęstych, trochę cięższych, nie emulguje, trzeba go zmywać jeszcze dodatkowo jakąś pianką, żelem, on samoistnie nie zejdzie ze skóry. Natomiast jest całkiem ok, ma taki dosyć cukierkowy, intensywny zapach. Raczej do niego nie wrócę, bo powiem szczerze, że chyba jednak wolę te olejki emulgujące, gdyż one dają mi większą pewność, że wszystko z tej, z tej twarzy zejdzie, nie muszę jakoś się skupiać na tym, żeby dokładnie doczyścić, bo wiem, że ten olejek i tak się zmyje. Zatem nie do końca jest to obecnie moja ulubiona formuła, ale produkt jest jak najbardziej w porządku. I właśnie będąc w temacie tych olejków bardziej emulgujących, Coś z Bielendy, coś, czego kupiłam drugi egzemplarz, czyli Bielenda Botanic Spa Rituals, kremowy olejek do mycia twarzy. Ja nie wiem, czy on nie jest w ogóle na wyprzedaży, nie wiem, czy on nie będzie wycofywany. Ja go kupowałam akurat na stronie Bielendy minus pięćdziesiąt procent, więc to jest całkiem spora wyprzedaż. Bardzo fajny, właśnie kremowy olejek. To jest bardziej krem, taki krem, mleczko do mycia twarzy, który fajnie rozpuszcza makijaż, usuwa wszystko, co takie tłuste, sebum, filtry, a przy tym się dobrze zmywa i zostawia skórę przyjemną, gładką. Ja akurat jeszcze lubię po takim produkcie domyć sobie skórę jakimś zwykłym żelem czy pianką, żeby mieć pewność właśnie, że wszystko zostało zmyte i spłukane, ale sam w sobie też bardzo dobrze emulguje i jest świetnym pierwszym krokiem. No a teraz właśnie dwa pozostałe te doczyszczacze, czyli typowe żele. Yy, może zacznę od tego, który zaczęłam gdzieś tam już Wam pokazywać, czyli Equilibra. Jest to żel do mycia twarzy z węglem. Dla mnie to są najbardziej wydajne żele świata, bo wyobraźcie sobie, że ja go mam od marca zeszłego roku i w końcu go wykończyłam. Są ekstremalnie wydajne, a ja używam go naprawdę często. Może nie dzień w dzień, bo bym się po prostu przejadła, <laughs> ale mimo wszystko i tak sięgałam po niego często, regularnie, chciałam go zużyć, jeździłam z nim i do Wojtka, i z powrotem, żeby właśnie on mniej więcej cały czas był w użyciu, a wydajność to ma naprawdę znakomitą. Jeżeli chcecie mieć jeden produkt, który będzie z Wami przez wiele tygodni, to jak najbardziej polecam te żele, bo dla mnie one są jakby niepokonywalne w tej kategorii. Był przyjemny, to jest, to w ogóle ogólnie Equilibra jest na aloesie, więc jeżeli macie jakieś uczulenia na aloes, nie lubicie tego składnika, no to absolutnie tutaj nie sięgajcie po nie, ale w innym wypadku ja jak najbardziej polecam, bo bardzo lubię te żele. Ten czarny był, powiedziałabym, że taki trochę właśnie rzeczywiście delikatnie wybielający. Moja skóra była po nim, powiedzmy, że taka delikatnie rozjaśniona, chociaż chyba wolę wersję taką typową aloesową zieloną. On jest taki bardziej żelowy, ten jest taki żelowo-glutkowaty. Ma specyficzną formułę, ale pieni się nieźle, dobrze doczyszcza, naprawdę dobrze myje, a przy tym nie zostawia skóry jakiejś takiej, że tak powiem, zrytej z warstwy hydrolipidowej. Fajna rzecz, bardzo polecam, szczególnie na promocji, bo będzie wydajny i będzie tani. No i kolejny żel, który wykończyłam już ostatni, jeżeli chodzi o mycie twarzy, czyli Rosadia żel myjący do twarzy. Bardzo fajny, pachniał tak trochę pomarańczą. Myślałam, że tu będzie jednak zapach różany, bo tak się spodziewałam po nazwie tej serii. Jest ok, natomiast chyba mimo wszystko wolę Duetus. On był w porządku, nic złego mi nie zrobił, dobrze doczyścił, ma formułę typową dla żeli Sylveco, czyli po prostu jest taki lekko lepki, taki lepki żelek.
Dobrze domywa, dobrze się pieni, nie mam po nim jakiegoś uczucia ściągnięcia, ale tak jak mówię, <laughs> chyba po prostu wolę Duetusa. Może bardziej zapach mi odpowiada, może jakoś tam składniki lepiej dla mnie działają. W każdym razie jak najbardziej ok. Teraz przejdziemy do tonizacji twarzy i pokażę Wam produkty, których tak naprawdę nie zużyłam do końca. Pozużywałam powiedzmy, że pół butelki, może trzy czwarte, ale potem już stwierdziłam, że nie będę tego trzymać, no bo jednak dosyć długo u mnie te produkty leżały i bez sensu. Mogę powiedzieć, że wszystkie są do siebie bardzo podobne, były raczej nawilżające, czyli po prostu tonik z delikatną funkcją <laughs> nawilżenia skóry i należał tutaj do tego zestawu. Dermofuture, to jest kojąca mgiełka do twarzy. Ona była przyjemna, miała taki trochę zapach, powiedziałabym, że jak mydło i to mi się średnio podobało, natomiast rzeczywiście była w porządku i ten atomizer, jeżeli ktoś lubi mgiełki, był jak najbardziej ok. Tutaj aloesowa mgiełka z Contigo, czyli All About Aloe i to był też tonik, też przyjemny, nawilżający, jak najbardziej ok. Tutaj Bielenda Super Power Mezo Tonik, aktywny tonik odmładzający. Też powiedziałabym, że dokładnie to samo, no jak dla mnie te toniki są niemalże identyczne. I Oillan, y, witamina B, prowitamina B pięć, kwas hialuronowy, łagodząco, nawilżający tonik do twarzy. Wyłącznie w Super-Pharm, jeszcze nie wiem, czy w ogóle on istnieje, bo bardzo długo go miałam, więc tak jak mówię, po prostu już przyszła na nie pora i pora było je wylać i się ich pozbyć. Spoko toniki, po prostu nawilżające. Do twarzy mam jeszcze taki produkt Nutridome Detox Peeling do twarzy z aktywnym węglem bambusowym i jest to peeling mechaniczny, bardzo rzadko go używałam, mimo że nie był jakiś taki super mocny. Te drobinki też z gatunku takiego delikatnego piaseczku, nie był jakoś tak super drażniący. Ja od czasu do czasu użyję sobie takiego peelingu mechanicznego, ale naprawdę raz na dwa, trzy miesiące, kiedy już gdzieś tam widzę, że ta skóra jest dosyć zanieczyszczona, gdzieś tam taka trochę chropowata i peelingi enzymatyczne nie do końca dadzą mi taki efekt. On był ok, większość raczej zużyłam gdzieś tam na klatkę piersiową, ręce, bo nie chciałam go jakoś właśnie specjalnie na twarz używać. Nie powalił mnie niczym, on ma trochę glinki, jest taki właśnie trochę... Ma glinkę? Czy mi się po prostu gdzieś tam to... Nie, no ma trochę glinki. Ma trochę glinki, ma trochę węgla, no prawdę mówiąc nic szczególnego, robił co ma robić, jeden z gatunków po prostu takich delikatniejszych, mechanicznych. I tutaj pora na filtry do twarzy. Zużyłam dwa, więc naprawdę sukces. Dermedic Sunbrella pięćdziesiąt plus, czyli jest to filtr do skóry wrażliwej ze skłonnością do tam naczynek, pękania naczynek, delikatnych naczynek, czyli ogólnie naczynkowa i e, powiedzmy, że trądzik różowaty. On zawiera też filtry I R, czyli te takie na podczerwień, żeby skóra się jakoś nie nagrzewała i żeby te naczynka się nie rozszerzały. Przyjemny według mnie bardziej dla mojej tłustej skóry na zimę i rzeczywiście w okresie zimowym, kiedy ta skóra była trochę bardziej sucha, okiełznana, jeszcze używałam kwasu azelainowego, chodziły wszystkie grzejniki, więc powietrze było bardziej suche, to on u mnie zdawał egzamin. Natomiast niestety w okresie letnim bardzo się u mnie poci, wygląda źle, wygląda tłusto, ale myślę, że jeżeli macie skóry trochę bardziej suche, no to on też będzie dobry, fajny i w ogóle uwielbiam jego zapach, bo jego zapach pachnie jak... Jego zapach pachnie, <laughs> bo on pachnie jak wakacje. No po prostu ma taki zapach produktów do opalania, ale bardzo przyjemnie mi się kojarzy. A drugi to jest jeden z moich obecnych faworytów, czyli Bielenda Bikini, który niestety jest już wycofany. Więc no po prostu Wam tylko powiem, że jeżeli on jest jeszcze na stronie, a był na stronie do kupienia za cztery złote, to kupcie sobie i wypróbujcie. Powiedziałabym, że on jest bardziej do skór właśnie mieszanych, tłustych, tak jak jest dedykowany. Mam go dzisiaj też na sobie pod spodem. S P F trzydzieści, on też ma chyba filtry I R, jest chloroodporny, wodoodporny, więc i się nada według mnie pod makijaż, i się nada po prostu na plażę, jak chcemy się iść wylegiwać. Formułę ma faktycznie dosyć lekką, ale to nie jest taka formuła żelowa, jak jakieś te azjatyckie, tylko kremowa, natomiast fajnie się wchłaniająca i nie obciążająca skóry. Oczywiście w zależności od tego, ile nałożycie, ale ja jak wyczuwam gdzieś tam ilość, którą uważam, że powinnam nałożyć, że ona jest odpowiednia dla mojej skóry i że powinna dawać mi odpowiednią ochronę, to on mi nie przetłuszcza skóry i nawet powiedziałabym, że całkiem fajnie się wchłania, więc jeżeli on jest cały czas dostępny, to bierzcie, bo wydaje mi się, że oni chyba wyszli z tych trzydziestek, gdyż cały czas na Instagramie widzę nową wersję Bielenda Bikini w białej odsłonie i widzę wszędzie S P F pięćdziesiąt. Nie widziałam u nikogo S P F u trzydzieści, więc bardzo możliwe, że tego produktu już nie będzie. No ale widzicie, znalazłam filtr, który jest naprawdę świetny, a tu okazuje się, że prawdopodobnie już go nie będzie. Na szczęście zrobiłam sobie zapas czterech sztuk, więc przypuszczam, że na ten rok mi starczy. No ale jeżeli on jest cały czas dostępny, to ja polecam, żeby jednak spróbować, bo może akurat traficie na coś fajnego. I ostatni produkt do twarzy to jest coś, co też już u mnie przeleżało i niestety trzeba to wyrzucić. Esito, naturalne serum do twarzy. Ono było, było z witaminą C, z jakimś tam, tak, z witaminą C, jeżówką purpurową i było naprawdę świetne, tylko że było dla mnie za duże, ja zużyłam około połowę, może trochę mniej. trzydzieści mililitrów serum olejowego to jest na moją skórę zdecydowanie jednak too much. Ja nie jestem w stanie takiej pojemności zużyć, a samo serum sprawdzało się świetnie, ono faktycznie ujędrniało skórę, skóra wyglądała lepiej, była bardziej promienna i aż było czuć, jak się używało tego serum, że ona jest taka właśnie bardziej napięta, taka właśnie bardziej jędrna, więc uważam, że ono się sprawdzi fajnie przy skórach naczynkowych, jak chcecie używać jakiejś tam witaminy C i chcecie sobie delikatnie gdzieś tam powiedzmy, że poprawić owal twarzy, trochę zadbać o tę skórę, o jej jędrność. Naprawdę bardzo fajne serum. Teraz szybkie omówienie tematów włosowych. Do włosów mam taki szampon OnlyBio i jest to szampon balansujący, to jest ta wersja bardziej do włosów przetłuszczających się, akurat z Hebe, ale w tym momencie mam z Rossmanna i jestem z tego szamponu bardzo zadowolona. Co prawda nie robi jakiejś rewolucji na mojej skórze głowy, to nie jest tak, że mi ograniczył przetłuszczanie, czy wręcz w drugą stronę, że mi przetłuszcza włosy, Jest po prostu przyjemny, natomiast jest łagodnym szamponem i jak na te dosyć łagodne składniki myjące, powiedziałabym, że naprawdę dobrze doczyszcza, całkiem nieźle się pieni i dobrze mi się sprawdza, więc dlatego kupiłam kolejne opakowanie. Wojtek też go bardzo lubi. U Wojtka on zostawia efekt takiej tafli na włosach. Wojtek ma oczywiście o wiele bardziej, o wiele mniej porowate włosy niż ja. Przypuszczam, że gdzieś tam między średnią a niską porowatością. Na długo starcza, ładnie pachnie, jest niedrogi w promocji, bo tam powiedzmy, że ile on kosztuje, około siedemnaście złotych, więc uważam, że za czterysta mililitrów takiego naturalnego szamponu to jest dobra cena. I tak jak mówię, on mi się sprawdza na tyle, że kupiłam drugie opakowanie. Szampon suchy z Batiste, tutaj akurat taka wersja jakaś odżywkowa, czyli Damage Control. Był w porządku, jak każdy Batiste u mnie, ratuje mi skórę <laughs> jak trzeba. I tutaj mam jeszcze mm, dwa produkty, które dostałam do testów od sklepu Bea Beleca. Tutaj pokazywałam oba we vlogu włosowym, więc tutaj Wam podlinkuję, jeżeli chcecie zobaczyć. Tutaj miałam Medavita Choice Mask i to była taka maska jakby delikatnie koloryzująca, beżowa do włosów blond, które, która miała delikatnie podbijać kolor. Tego za specjalnie nie widziałam, natomiast ta maska mi się za bardzo nie sprawdziła, moje włosy były takie dosyć sianowate po niej, po umyciu były sypkie i lekkie, ale powiedzmy, że na drugi, trzeci dzień znowuż miałam takie siano i tutaj coś w tym stylu, co właśnie mam takie odgniotki, to jeszcze było bardziej spuszone i włosy były takie suche, nie wyglądały, więc akurat ta maska mi się nie sprawdziła, ale ta kuracja keratynowa była już jak najbardziej ok, ponieważ dostarczyła moim włosom sporo keratyny, sporo protein, więc mogłam sobie kilka dni odpuścić stosowanie jakichkolwiek odżywek proteinowych i to akurat było fajne, takie kremowe, dobrze się rozprowadzało na włosach, tak sunęło i zostawiało włosy przyjemne, więc akurat to był fajny produkt. No i kilka ostatnich produktów z tego odcinka. Eveline, tutaj takie serum, też już bardzo stare i no po prostu wygląda źle, jest całe oblepione kurzem. Slim Extreme cztery D Skalpel, skoncentrowane super serum redukujące tkankę tłuszczową, płaski brzuch, smukłe uda, czyli taki pomarańczowo-różowy. Ja bardzo lubię te mm, żele, te, te no, sera powiedzmy. Bardzo je lubię, bo one dodatkowo fajnie wspomagają gdzieś tam treningi. Oczywiście cudów się tutaj nie spodziewamy, to ma tylko działać wspomagająco, troszkę ujędrnić skórę, trochę ją nawilżyć, trochę wygładzić i po prostu uważam, że to jest fajne przy treningach, szczególnie jeżeli właśnie gdzieś tam trenujemy. To była formuła rozgrzewająca i ona naprawdę bardzo, bardzo grzała, więc jeżeli ktoś ma naczynka na nogach albo nie lubi takiego efektu, no to akurat nie polecam, bo grzało bardzo intensywnie. Tutaj coś, co ostatnio robiłam, czyli Men Foot, złuszczające skarpetki dla mężczyzn. Kupiłam takie, dlatego że akurat były w promocji, innych nie było, więc wzięłam te. Bardzo szybko mi złuszczyły skórę na stopach. Wiem, że są osoby, które są przeciwnikami, jeżeli chodzi o takie skarpetki. Ja je lubię, robię sobie je gdzieś tam raz w roku właśnie przed okresem letnim i jestem zadowolona z efektu, więc tutaj ten efekt złuszczania dosyć szybko poszedł. I ostatnie produkty.
Yves Rocher, mandarynka, cytryna, cedr chyba, tak się to nazywało, tak, mandarynka, cytryna, cedr. Woda toaletowa, której pewnie już nie ma, bo jakby nie było, to też jest sprzed wielu lat. Zużyłam takie maleństwo, dwadzieścia mililitrów. Towarzyszyło mi gdzieś tam na wyjazdach, bo mała pojemność, przyjemny, odświeżający, taki lekko gorzki zapach, powiedzmy, że w stylu no takiego neroli. Nie był zbyt przytłaczający, nie był zbyt słodki, jakiś ulepkowy, nie robiło mi się od niego niedobrze, tylko po prostu był sobie taki, powiedzmy, że kwaśno-gorzkawy i e, zupełnie mi nie przeszkadzał, a w okresie letnim ja za bardzo perfum nie lubię. I ostatnia rzecz to jest coś, co kupiłam, bo żeby tutaj nie było, <laughs> że jakieś lokowanie, akurat kupiłam sobie sama, czyli olejek C B D Kanaste e, mięta czekolada. E, tutaj wybrałam pięćset pięćdziesiąt miligramów, jeżeli chodzi o wersję. I naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdził. E, zaczęłam go brać, ponieważ miałam trochę problemy z zasypianiem. Stwierdziłam, że skoro mam e, chorą tarczycę i gdzieś tam mam problemy z cerą, to może olejek C B D coś tutaj da. I rzeczywiście muszę Wam powiedzieć, że widzę dużą poprawę, jeżeli chodzi o zasypianie. Ja już go nie biorę od jakiegoś czasu. Ja go kupiłam jakoś w kwietniu i chyba stosowałam mniej więcej przez miesiąc, przez miesiąc, półtora. Nawet nie jestem w stanie ocenić, od kiedy on zaczął działać, ale po prostu pierwsze dni gdzieś tam stosowałam, mówię, a jak zobaczę różnicę, to będzie fajnie. I zobaczyłam różnicę, bo nagle zaczęłam tak zasypiać. Więc y, faktycznie działa. Y, myślę, że powinnam sobie powtórzyć, bo właśnie ostatnio nie używam tego, używam czegoś innego, bo używam melatoniny. Y, gdzieś tam pewnie już mogliście zobaczyć u mnie na kanale. Będę musiała wrócić do olejku C B D. Nie wiem, czy akurat do tego, ale chyba, chyba raczej tak, dlatego że wydaje mi się, że stosunek tutaj ceny do pojemności jest całkiem sensowny, jak tak patrzyłam na inne marki. A jeśli chodzi o ten smak mięta czekolada, według mnie dosyć rozczarowujący, bo tutaj bardziej czuję, że tak powiem, smak konopny z odrobiną takiej słodkiej mięty i polecam wstrząsać, dlatego że ja tak trochę wstrząsałam, trochę nie wstrząsałam, a ostatecznie mam wrażenie, że ten smak taki słodki, słodko-gorzki stevii na dole mi został i już te ostatnie porcje były takie mało smaczne, więc na pewno wstrząsajcie, ale ten smak chyba nie jest powalający. Nie wiem, czy sobie nie spróbuję innego tam waniliowego, chociaż nie jestem fanką wanilii, ale może ten smak będzie mi po prostu bardziej pasował. Ten mnie nie powalił, myślałam, że to będą właśnie takie czekoladki After Eight. Nie były, ale i tak po prostu produkt jest dobry. Więc ja akurat nie mam żadnego kodu, bo kupiłam sobie to sama, ale jeżeli chcecie spróbować, tutaj macie polecenie od osoby, która sobie kupiła sama produkt. Mam nadzieję, że Wam się podobało i miło spędziliście ze mną czas. Oczywiście napiszcie o tych produktach, jeżeli miałyście z nimi do czynienia i chcecie napisać mi, że na przykład macie podobne odczucia albo inne. Chętnie poczytam. Do zobaczenia. Pa, pa.